Cześć widzowie, witajcie na moim kanale. Powracam dzisiaj z nową serią. Powracam dzisiaj z nową serią tak zwaną Minecraft, ale gram na texturepacku pierwszej wojny światowej. Pierwszy odcinek. Proszę bardzo. Spójrzcie, inna grafika. Nie pytajcie się, że może nie ma o czym. Dobra. Patrzcie, widzicie? Różni się menu. Mam tutaj potki, widzowie, i ten. I z pierwszej wojny światowej spójrzcie na to. Na przykład diamentowa zbroja to jest <laughs> francuska zbroja z pierwszej wojny światowej. Na przykład, albo niemiecka, ta. Do tego załóżmy francuską zbroję. Spójrzcie. Tam, ta, tam, tam. To jest mój skin. Zmieniłam go sobie. Spójrzcie, a to nie koniec. Oczywiście diamentowa zbroja. Pamiętajcie, że to jest tylko tekstur pack, więc tam dużo to nie zmienia. Ale spójrzcie teraz. Mam, zamiast łuku mam akacza. Mam. Może nie akacza, ale spójrzcie, weźmiemy sobie trochę amunicji. Weźmiemy sobie trochę amunicji. Jeśli znacie jakiś skrót, który mógłbym wziąć cały stack, bo by mi się przydałby trochę. Dobra, weźmy sobie tak zestaczek i spójrzcie, wiecie, tutaj jeszcze jest nowego? To jest na przykład kusza, też sobie weźmiemy kuszę. Pomyślcie, patrzcie, totem nieśmiertelności to jest obrazek jakiejś rodzinie tego żołnierza czy TP. I spójrzcie na to. Weźmiemy sobie jeszcze jajo zombie i sadnika. Zombie. W sumie nie, jajo nie. Tylko to weźmiemy. I to już nie niepotrzebne. Spójrzcie teraz. Kuszę naciągam. I to było na dużo... I mają dźwięki zmienione. Minecraft. A, i moby mają inną teksturę. Znaczy nie teksturę, tylko wiecie, animację chodzenia. Widać? Łuku strzelam. Widzicie? Całkiem dobrze to idzie. Można oczywiście enchantować to. A wiecie, co to jest jeszcze najlepsze? Spójrzcie sobie lepiej na to. Szkoda, że nie ma muzyczki do tego, ale no cóż. Patrzcie, jest tutaj wiadro lawy. Jest tutaj jeszcze na dodatek ta Ender Perła jest jakaś fioletowa. Dziwna. Ten. Oczywiście to jeszcze nie wszystko, bo spójrzcie. Na przykład O, proszę bardzo, krzesiwo to zapalniczka, tak jak powinno być w Minecrafcie. Złote jabłko to są apteczki. A, i ciekawe czy czekaj, spójrzcie na survival, jak wygląda. Widzicie? Mam jabłka zamiast mięcha. O, działa! Mam ogniste strzały. Wiecie, co to jeszcze jest? Ale to jest... Mogę wam wysłać, wyślę wam linka, jak się to pobiera. Tak. Dobra, wiecie, jeszcze to nie koniec, bo jeszcze spójrzcie, mam tutaj zbroję niemiecką, czyli złotą. Mam tutaj, są tutaj sztylety, na przykład ten sztylet. Nie wiem, czy to jest konkretny sztylet, ale... A, zapomniałam. Spójrzcie, jak wyglądają zombiaki. No ten wygląda to dziwnie. Powiem wam jedno, nie o te zombiaki mi chodziło, ale spójrzcie. Teraz puszczę survival. Spójrzcie, jak przetrwam z nimi. Tak. Teraz to będzie ciężko dopiero. Uciekam z łuku. Sztylet. A! Ała! Nie, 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 nie. Dobra, mam pomysł. Podpalimy ich. O, teraz jest dużo łatwiej. No. I co? Jak to cenicie? Było dobre, nie? Marchewkę jemy? Zdecydowanie jak z pierwszej wojny światowej. Ale to jeszcze nie początek. Spójrzcie na to, że teraz tego kreatywa i ten, znaczy nie tryb widza, tylko ten kreatyw. Wiem, jeszcze nie totalnie nie jestem jakimś, nie aż tak za bardzo umiem to. Spójrzcie.
Weźmiemy se koksa. Koksy se weźmiemy, 7 koksów. Słodkie jagody. Słodkie jagody wyglądają jak pułapka. Dosłownie. Albo... O! I proszę... <laughs> Jak dziwna ta pąka Blaze'a. Płyty dosłownie wyglądają jak stare płyty. O! Zaklęta butelka. Nieźle. O, widzicie, błyszczy się. Błyszczą się te rzeczy takie. I spójrzcie, jak wygląda jagoda. Patrzcie. A, serio? Normalnie. Dziwne, że to nie krzak, nie? Dobra. A wiecie, co tutaj jest jeszcze ciekawego? Dobra, wypijmy potkę. A nie, ja widzę to wszystko, dobra. Nie potrzebuję jej. Dobra. Wiecie, co tutaj jest jeszcze ciekawego? Spójrzcie. No niebie co, Stasiek. Spójrz. Może i zombie wyglądają tragicznie, ale spójrzcie, jak wyglądają osadnicy. To są... What the heck? Od kiedy? Chyba się zbagowała tekstura. Nie wiem. Zbagowała się tekstura. No wiem, może nie, trochę nie zachęca, ale polecam wam naprawdę pobrać. To wyślę wam ten link. O, i spójrzcie, jak wygląda dozownik. Nie mamy dźwigni. Okej. Dźwignia. Jezus, gdzie jest ta dźwignia? Tu jest gdzieś. No tu jest. Patrzcie. Mamy tu władowane strzały. I teraz proszę bardzo. <laughs> Tutaj się strzela! Dajmy tutaj jakiś cel, tylko weźmy sobie trochę bloków. Weźmy, dobra, weźmy sobie redstone. To jest pierwszy lepszy. Spada. Czemu on się zakochał? What the heck? Nie powinien się wydostać, bo to jest jak blok. Nie, nie może. I spójrzcie na to. Ogólnie tutaj zombiaczka. Nie ma tak łatwo. Może tego nie widać, ale strzela. O.
Nie wiem, dziwnie wyglądają, ale spójrzcie na raz. A, uciekł. What the heck, jak może wyglądać tak villager? To źle wygląda. Ale mówię wam, że to tak. Mam nowe też animacje. Niektórzy może zauważyli, niektórzy nie. Spójrz. No, ale wiecie, że to jest. Jak znacie mnie, to jeszcze nie koniec. Przepraszam tak długo, aż tak długo, przepraszam. Nie było filmu, po prostu nie wiedziałam, co nagrać. Gdy się dowiedziałem niedawno, że można, że wiem jak się, że umiem pobierać teksturpaki, to spójrzcie sobie, jakie mam teksturpaki. Czarny totem, tylko ten mod z pierwszej wojny światowej wszystko zmienia. Mam kolorowy pasek expa. Teraz to nie widać, ale no, ta. Mam tutaj haski jakieś, mam bloki, mam przeróżne inne jeszcze fajne rzeczy. Mam w końcu deskę lepszą, znaczy drzewa. A, i wiecie, z czego jeszcze się nauczyłem? Spawnować struktury. Nie wiem, każdy to pewnie umiał, ale tylko ja nie. Spójrz. Spawnujmy sobie taką wioskę. Minus. Dobra. O, spójrzcie, jak wygląda golem. Sam się tego nie spodziewałbym. Golem. Osadnicy wyglądają tak. Mówię, mam jedno. Niedawno wyglądali normalnie. Proszę bardzo. I co? Więc jak tak wygląda Minecraft, ale na modach to chyba już jest wszystko, chyba. Jest tam jeszcze apteczka i TNT wygląda inaczej. Ale ten... O tak wygląda TNT. Normalnie. Normalnie. Spójrzmy jeszcze, jak lawa wygląda. Normalnie, nie? Jakby to powiedzieć, nie mam żadnego bloku przy sobie. Nikt się nie obrazi, nie? <laughs> Poza, mówię wam na serio, to jest jakiś błąd, że się zbagowali osadnicy. Więc co? To chyba już jest na serio wszystko. A, tylko jeszcze jedna rzecz. Pajęczyna. Spójrzcie, jak wygląda pajęczyna. Tam linki. Nie, nie, nie linki. Paję.
Oj, spójrzcie, oka pająka tak fajnie brzmi dzięki. O to jest pajęczyna, dobra. Spójrzcie teraz. Taka pułapka fajna. Szkoda, że nie zadaje na serio damage'a, ale to trudno. Obłęby. No, spójrzcie na teraz. Teraz piszmy Game Mode. Survival. No i... O! No, zapomniałem, że pajęczyny tak ciężko się wydostać. No, dyrektowym to łatwo, ale i najlepsze, co w tym modzie jest, to jest to. No, no, no. Ale co tam pisze? Never give up as all your strength for us. Dobra. To jest, no i spójrzcie i powiedzcie, i to wygląda źle? Hmm? Proszę was, widzowie, by było chociaż 10 łapek w górę pod tym filmem. Naprawdę się starałem. Spójrzcie jeszcze na to. Zanim zakończymy odcineczek, to spójrzcie na to. Jak będzie jeszcze wyglądać ta zbroja niemiecka. No, przetestujmy. To mi niepotrzebne, to niepotrzebne, to niepotrzebne. Dobra, to weźmy sobie niemiecką może tą zbroję. Żelazną. I hełmik. I ten. Spójrzcie, i ostatnia część. No, i co? To nie wygląda groźne? Albo... No proszę was, widzowie. Przyznajcie, że fajny tekstur. A najlepsze w tym jest to, że mogę zjeść apteczkę mam fajną. No i przyznajcie, że fajny tekstur pack za tymi bagującymi się rzeczami. Więc i jeszcze za ostatnią rzeczą weźmiemy jeszcze sobie to. Złote. Złote rzeczy weźmiemy jeszcze to, to, to i to. No, spójrzcie, jak teraz ja będę wyglądał. Pum i pum i pum. No, i teraz przyznajcie, że teraz to wyglądam. No, kto nie zostawił łapki w górę? <laughs> Ten będę strzelał. <laughs> Widzicie? I tak do okopów. Więc co, wyślę wam od teksturpaka w odpisie. Mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał. Trzymajcie się. Cześć.